Cześć, dzień dobry, witajcie. 4:00 rano. A my jedziemy w góry. <laughs> Jeszcze się trochę nie obudziłem. Bo kto normalnie wstaje o takiej godzinie, ale co tu dużo gadać. Czekamy na Olka i ruszamy. Chodźcie ze mną.
To się jakoś otwiera?
Ja nie wiem, jak się...
Siemanko.
Dobrze cię widzieć.
No, dojechaliśmy z ekipą, jesteśmy w Złatnej. Także jest z nami dzisiaj Olek, Paweł i z przodu dziewczyny, których nie można dogonić, bo się wyrwały i zasuwają. W planie mamy dzisiaj 25 km około. Pogoda jest na razie spoko. Coś padało, jest mokro, ale nie pada. Jest jakieś 12 stopni, także rzeźko. No idziemy, zobaczymy. Na razie słoneczko się gdzieś przebija między chmurami, także wygląda na to, że będzie ładnie dzisiaj. Mam ze sobą nowego dronika, więc pokażę wam go później. Zrobimy jakieś fajne ujęcia. No i co? Idziemy.
Coś mi tu tam. A śliczna jest, co?
Śliczna, no. Patrzcie te piękne widoki. Trochę się pochmurno zrobiło, trochę dzisiaj wieje. Jest tak mokrawo, chłodnawo, ale za to widoki są przepiękne. Nie ma takiej lampy. I to wszystko jest takie ładne, miękkie. Trochę ciągnę nosem, bo jakoś te temperatury... Nie dogaduję się z tymi temperaturami ostatnio. Ale jest fajnie, ekipa jest fajna. Zadowolona. No idziemy. Dochodzimy powoli do schroniska na Hali Lipowskiej. Mieliśmy chwilę przerwy na widoczek. Mamy za sobą 9 kilometrów. No i tak dreptamy. No. Widoki są cudowne, bo tak jak mówię, nie jest słonecznie, jest tak pochmurno, przez co te kolorki są takie ładne, nasycone. No i tak idziemy, gadamy, opowiadamy o Sri Lance. Olek opowiada o Cyprze, w którym się zakochał. No i tak sobie wędrujemy. Na spokojnie, totalnie bez pośpiechu. Nikt nas nie goni, mamy cały dzień przed sobą. No i co? Nie ma tu marudzenia. Idziemy dalej.
Ej, patrzcie. Będę mogła to zjeść łyżeczką kulturalnie. Dlaczego tak?
No już wezmę to.
Nie czuły, nie?
Zjesz dookoła tego?
No nie, a bardzo miałeś brudne ręce?
Nie.
W końcu ich dorwałem przy stole. Olek, Ela, Agnieszka i Jezus.
Dobra.
Także w końcu ich dogoniłem w jednym miejscu. Patrzcie, nie chcę się odblokować. A ja mam bezalkoholowe i kawusie.
Może masz ten rzęs, tak jak zawsze?
I plastry wjechały.
Na rzęsach?
No, kręci film.
Tak, mam, zawsze, zawsze.
Tak? Będziecie się malować?
Nie, ja już jestem.
A. Pokaż. Co to masz?
Tam coś upadło na te placki.
<laughs> Doceń, doceń, doceń. Mogło nie być.
Słyszycie? Ale mam wrażenie, że jestem śledziony. Śledzony. Patrzcie. O tym wam mówiłem. Mały cudak. 135 gram wagi. I nie potrzebujecie kontrolera. Zobaczcie, śmiga za mną.
Tak, ciężko znaleźć płatki.
Jest zimno.
No właśnie.
Jest zimno. Znaczy chłodno.
Zobaczcie, teraz ja lubię stąd sobie zrobić trekking w tamtą stronę.
Mokro.
Tu się w dół schodzi, potem idzie tym grzbiecikiem na trzy kopce przed nami.
Co to mi tak dyndoli?
No.
Tam widać taką halkę i kawałek dalej jest hala Miziowa i tam Pilsko, a tam widać, proszę Państwa, Babia Góra.
Pani. On akurat był zabity.
No tak.
To najbardziej odstające tam?
Alkoholizowani.
Tak, ten taki
Najwyższy tam taki. Tak.
On niósł za
cycek.
I ten niższy cycek to jest mała Babia Góra.
plecami sporów krzyż w jakimś wierszu.
I jak pojedziemy w listopadzie na Słowację, to pierwszy dzień się kimniemy w slanej wodzie, w fajnym schronisku, a na drugi dzień sobie wejdziemy na górę, na małą Babią, na dużą Babią i wrócimy do schroniska.
No, nie wiedziałem, że jest mała. No. Bardzo mi się podoba ten pomysł.
Co im się stało?
I to jest fajny trekking, taki 20 km, ale tam jest dreptasz, no bo idziesz z poziomu wsi na najwyższy szczyt Beskidu Żywieckiego, nie?
Czekaj, czekaj, popchnę go.
Ja mam ujęcie z Norwegii, jak się przewróciłem, to mi wystarczy.
Właściwie, no tak, no. Dziennik pokładowy numer kolejny. Mamy prawie 16 kilometr. W sumie się nie odzywam, bo się nic nie dzieje. Idziemy, gadamy. Szlak cały czas taki sam. Poza tym, że mamy buty coraz bardziej mokre, spodnie coraz bardziej brudne. Ale dochodzimy powoli na Krawców Wierch. Została nam, ja wiem, jakieś może pół godziny, 40 minut. Także idziemy tam zjeść jakiś obiad.
No i już, i zawijać powoli do Złatnej na parking. Ogólnie spoko, trochę kryzysy mnie dzisiaj brały. Trochę mnie jakoś tak odcinało. Zjadłem sobie tortilkę, zakąsiłem batonem i jest trochę lepiej energetycznie. Aczkolwiek zdecydowanie dzisiaj taki nie mój dzień, jakiś taki śpiący, taki cały na nie jestem dzisiaj. I tak przebieram tymi nogami, bo przebieram, ale tak jakoś to wygląda. Także idziemy, zameldujemy się ze schroniska. Zniszczyło mnie to podejście.
Dobre było.
Dobre było. Dobra, zobaczymy, jak oni się męczą. Przecież nie będę wam swoich cierpień pokazywał.
Tak, to jest zawsze miły widok.
Ela to się nawet nie zmęczyła.
Nie.
Patrzcie, jacy wszyscy rzeźcy za kadrem stracą przytomność.
Pracowali, uśmiechnięci.
Już dłużej nie mogę.
<laughs> Słuchajcie, jest sroga akcja. Najpierw zaginął <laughs> Olek z Agnieszką, teraz poszedł po nich Jezus i on też zaginął.
My nie idziemy.
My nie idziemy. Teraz taką dramatyczną muzykę trzeba podłożyć. No jak w horrorze. I wszyscy zniknęli. Puściłem drona, ale ma za mały <laughs> zasięg. No jesteśmy generalnie w pie. I co my teraz zrobimy? Nie znamy drogi. Teraz najgorsze, że Agnieszka sama wraca. No nie ma Olka i Jezusa. Jakby się ktoś
Co tam się wydarzyło?
pytał, to Jezus to ma na imię Paweł, ale... Czekajcie, bo Agnieszka jakaś radosna wraca. No co ona się tak cieszy? Gdzie byliście? Gdzie byliście?
I dlaczego nie odbierasz telefonu?
No.
Mam wyłączony, bo jestem tu i teraz.
Mhm.
Także słyszycie, jest tu i teraz.
Mhm.
Wzięli i doszli, zobaczcie. Zobaczcie, mamy 20 kilometrów. Kilometrów, jakby to powiedział Czesio. A tam jest Krawców Wierch. I tam będziemy jedli, odpoczywali, pili herbatę z miodem. Pewnie mnie nie słyszycie, bo wieje.
Ale nie masz tego martwego kota.
Ale nie mam przyjaciół. Co?
Nikt tego nie będzie słuchał nigdy.
Martwego kota nie masz.
Nikt tego nigdy nie będzie słuchał, bo nie mam przyjaciół. Oni tylko idą za mną, bo w sumie nie wiem, czemu za mną idą, to on ma kluczyki.
Liczę, że masz jakieś pieniądze, kawalerze.
A, bo oni liczą, że im kupię obiad.
Słyszałem, że pracujesz w archiwum.
W E.T. Jestem człowiekiem z E.T. <laughs> Tak, to już jest głupawka po tylu godzinach.
Brakuje laktozy.
Ale <laughs> brakuje laktozy.
To może czegoś innego.
Także idziemy na laktozę. I idziemy na laktozę.
Pierwsze słowo to też.
Tak by było chyba.
I pojedli, posiedzieli. Ludziemy, nie?
Tak jest.
Tak.
Myśmy chyba tu z godzinę siedzieli, jak nie dłużej.
No dobrze, nie?
Jedziemy, ekipa. Do widzenia!
Do widzenia.
I zobaczcie, taki ziomek tutaj. Tak sobie stoi. Totalnie się nami nie przejmuje. O, zawstydziła się kamery. I my są, my doszli my, są my. Stoi tam nasz futon.
On ma ładny kolor.
Ładny, no, w nocy nie było widać. Idziemy mu ubrudzić tapicerkę, bo jeszcze nie widzieliście, ale on ma taką piękną, kremową tapicerkę. Idziemy mu błota nanieść. Dobra, moi drodzy, koniec. 28 km wyszło. Także całkiem fajnie. Tam się ekipa przebiera. No i co? Zmieniamy galoty, co by mu nie nabrudzić, bo jestem trochę brudny. Czekajcie, bo tu jakiś dzyndzy był. Jestem trochę brudny. Nie wiem, jakim cudem butów nie wziąłem na zmianę. Także zaraz tam położymy jakąś szmatkę i lecimy do domu, bo już późno i trzeba jechać odpocząć. Także co? Także dzięki za oglądanie. Dawajcie subskrypcje, lajki, wszystkie takie inne. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!